Dzień dobry. Na wstępie chciałem bardzo podziękować Wam za tak dużo bardzo miłych komentarzy na temat y, tych moich filmików. Y, dziękuję za uznanie, dziękuję za miłe słowa. No i y, to jest taka rzeczywiście najlepsza motywacja, żeby to ciągnąć dalej. Y, chciałem też podziękować Mateuszowi Mazurowi, który, y, jak wiecie, wygrał konkurs y, dla subskrybentów z okazji pięćdziesiątego odcinka. No i e, miło mnie zaskoczył, ponieważ przekazał te woblery, które wygrał, dziesięć hornetów w nowych kolorach na licytację dla małej Kingi, e, o której ostatnio mówiłem i która zbiera kasę na bardzo drogi lek, najdroższy lek na świecie, na, na e, rdzeniowy zanik mięśni. Także bardzo dziękuję e, panu Mateuszowi. Mam nadzieję, że licytacja uda się i kolejna e, fajna kwota wpłynie na, na konto e, tej małej dziewczynki. E, no ale przejdę do pytań. Myślę, że już niedługo zmienimy lekko tematykę, ponieważ sezon szczupakowy zbliża się wielkimi krokami. Ale póki co jeszcze mnóstwo, mnóstwo pytań o pstrągach i dzisiaj też o pstrągach. Pierwsze pytanie. Oglądam odcinki z wielką uwagą i skupieniem, bardzo ciekawe i tak dalej, i tak dalej. Łowię pstrągi od dwóch sezonów. Początki były mega trudne, ale się nie poddałem. Ubiegły sezon był dla mnie bardzo udany. Znalazłem dwie fajne, nieduże rzeczki, gdzie zacząłem systematycznie łowić fajne ryby. W sierpniu złowiłem swojego pierwszego pięćdziesiątaka. Gratuluję. Byłem szczęśliwy jak dziecko, które otrzymało upragnioną zabawkę. Ten rok jest zupełnie inny. Cały marzec lampa sto procent, deszczu nie było od pięciu tygodni, prawie każda noc to przymrozki. W dzień fajnie ciepło, ale wyniki póki co bardzo mizerne, a myślałem, że już jestem mega fachowcem. Witamy w klubie. Pstrągi szybko mnie sprowadziły na ziemię i bardzo dobrze, zabawa trwa nadal. nadal. I to jest właściwe, to jest właściwe podejście. Mam dwa pytania. Pierwsze. W tym roku odkryłem kolejną rzeczkę, ciurek o szerokości maks trzy metry, gdzie jest odcinek leśny, w którym są i złowiłem kilka pstrągów. Jest też bardziej w górze odcinek e, rzeki taki łąkowy i podmokły, tak jak u pana na jednym z filmów. Gdzie rzeczka jest wąska, jest dużo powalonych olch w wodzie, miejsca są kapitalne, głębokie, ale żadnego wyjścia, żadnego życia nie zaobserwowałem, oprócz statka małych cierników wygrzewających się w mini zatoczce. Skoro niedaleko w dole rzeki są pstrągi, to jakie są szanse, że tam też powinny być?
Najpierw odpowiem na to pytanie. No zdecydowanie, zdecydowanie na tym odcinku moim zdaniem są pstrągi. I to, co Pan opisał, to jest absolutnie typowy, typowe środowisko dla dużych ryb. To, że Pan tam nie złowił pstrąga, to znaczy tylko jedno. Są to większe ryby, trudniejsze do złowienia, a Pan jeszcze nie potrafi ich złowić. I trzeba się troszkę bardziej postarać, ale ja bym w ogóle się skupił na Pana miejscu na tamtym odcinku, zostawił te małe ryby i skupił się właśnie na tym odcinku, bo na sto procent tam są duże ryby. Cierniki tylko potwierdzają to, że, że tam jest życie i tam e, powinny być duże pstrągi, ponieważ oczywiście pstrągi, tak jak mówiłem, uwielbiają cierniki, szczególnie w okresie tarła. Właśnie teraz trzeba tam pochodzić, bo właśnie teraz pstrągi tracą, te duże pstrągi tracą przez chwilę swoją, swoją czujność wrodzoną i pokazują się. To znaczy, jeśli bardzo wolno trzeba chodzić oczywiście nad, nad wodą, bardzo dobrze pan idzie w górę, bo jest wtedy troszkę łatwiej podejść takiego kabana na niedużą odległość i wykonać precyzyjny rzut i dobrze zaprezentować przynętę, co z dużej odległości jest trudniejsze, mega trudne. Więc łatwo zaobserwować stanowisko takiego pstrąga, ponieważ one atakują cierniki. Wychodzą często ze swojego domu, z tego dołka, spod drzewa, spod zwałki, co też jest dla nas dobre, bo są łatwiej dostępne. I stają gdzieś przy jakiejś trzcince, przy jakimś, przy takiej właśnie poniżej takiej małej zatoczki, yy, gdzie są te, gdzie widać te cierniki. One wtedy się tam grupują, trochę są mniej ostrożne, no i są atakowane systematycznie przez takiego dużego pstrąga. Jeśli zobaczymy jeden atak, to na milion procent za chwilę będzie następny, więc spokojnie trzeba usiąść, jeśli nie wiemy dokładnie, gdzie on, gdzie on stoi, gdzie on czatuje na te cierniki. No i tam chwilkę posiedzi, po, jak posiedzimy, to zobaczymy drugi atak, wtedy trzeba założyć małą przynętę wielkości ciernika i ją właściwie zaprezentować. Co to znaczy właściwie? No proszę pokombinować. Trzeba dokładnie zrobić to, co te cierniki tam robią, czyli nie skakać na boki, nie uciekać gdzieś tam, nie, nie musi ta przynęta mocno pracować. Ma stanąć gdzieś w miejscu, odjechać kawałek na bok, wjechać pod, pod jakąś kłodę, jeśli tam jest, lub też tą, pod tą e, pochyloną karpę, czy pod te, te jakieś trzcinki. No w każdym razie w okolicach tego statka cierników, który jest atakowany, gdzieś tam sobie pływać, buszować, tak? Nie głęboko, absolutnie. Te cierniki przeważnie są tuż pod powierzchnią wody, czasami dwa centymetry, czasami trzydzieści centymetrów. To jest też bardzo ważne.
I cierpliwie tak, taka ryba jest do złowienia. No to, to jest bardzo trudne. Czasami zdarzało mi się siedzieć godzinę nad taką rybą i, i niestety nie miałem brania. Ale przeważnie to było w takiej sytuacji, kiedy miejsce było trochę bardziej skomplikowane, czyli większa, większa rzeka, większa dziura i cierniki, gdzieś tam stado cierników było troszkę dalej od brzegu, przemieszczało się lekko metr w prawo, metr w lewo, a, a pstrąg startował z dużego dołu, zawijał na, na, na jakiejś takiej małej przykostce przy tych pstrągach, przy tych ciernikach, uderzał w nie, one się roz, rozpryskiwały na boki i tak jak coś podobnego jak atak bolenia na dużej rzece. No ale to był pstrąg, który atakował cierniki, więc w, w tak, na takiego pstrąga jest, yy, takiego pstrąga złowić jest o wiele trudniej. Yy, Też można, ale to jest mniej więcej trzydzieści procent szans, ja bym tak powiedział, że się go złowi. Natomiast takiego, który bardzo precyzyjnie żeruje, no powiedzmy te, te, te ataki są w, no, w, kół, w kole o promieniu metra lub mniej, jest do złowienia. Moim zdaniem siedemdziesiąt procent, że się uda go złowić, pod warunkiem, że się spełni mnóstwo tych, tych warunków, o których wcześniej mówiłem, tak? Że się go nie spłoszy, że się pra- i pra- prawidłowo zaprezentuje przynętę. Także zwracam na to uwagę teraz, bo właśnie teraz zaczyna się, zaczyna się ten okres taki bardzo ciekawy, kiedy można po pierwsze zaobserwować taką rybę, że ona tam mieszka. Jeśli ją teraz nie złowi, jej teraz nie złowimy, to możemy na nią polować przez następne, no przynajmniej do końca kwietnia, w maju i w czerwcu. <clears throat> No ale jest też szansa ją złowić. Ja parę dni temu byłem na mojej rzece i <laughs> kolejny raz dostałem po łapach. Także dlatego powiedziałem, witamy w klubie, bo pstrągi nas uczą pokory yy, przez całe życie, kiedy już wydaje nam się, że, że dużo wiemy, że już odkryliśmy super prezentację, super przynętę, łowimy jedną, drugą rybę i w momencie, kiedy już nam się w głowie układa ten plan, że hura, teraz będzie tylko kwestia, kiedy ten, ten największy pstrąg weźmie nam tą super przynętę, temat się kończy i znowu trzeba kombinować. I to jest właśnie tak, jak pan napisał. To jest piękne właśnie w łowieniu pstrągów, że cały czas musimy myśleć, cały czas musimy do, dopasowywać swoje, swoje techniki do, do tego, coś, co widzimy, co, co widzimy nad wodą, <clears throat> żeby złowić wielką rybę, bo oczywiście małe ryby łowi się prosto. Ja byłem nad rzeką, więc o dziesiątej zacząłem łowić, o dwudziestej skończyłem łowić, także dość sporo na moje stare kości, czuję to w, w, w kręgosłupie. <laughs> Podejrzewam, że będę musiał iść na jakieś prześwietlenie, bo coś tam słabo to działa. No w każdym razie szedłem w górę rzeki i bardzo dokładnie obławiałem, bardzo dokładnie obławiałem każdy kawałek, każde fajne podmycie, każdą zwałkę i tak dalej. No ale w jednym miejscu nie rzuciłem, ponieważ zupełnie jakby nie, nie uświadomiłem sobie, że właśnie już teraz jest ten moment z ciernikami. Wszedłem na głowę pstrągowi, dosłownie zrobi-, zrobiłem jeden krok i wyprysnął spod brzegu z wody takie piętnaście centymetrów, bardzo, bardzo duża ryba i uciekła. No, złowiłem tego dnia jeszcze takiego trzydzieści pięć centymetrów na wieczór. E, niestety ten pstrąg, e, jak w momencie, kiedy za parę godzin schodziłem w dół, podałem, prawidłowo podałem przynętę, dokładnie stał w tym samym miejscu. E, widziałem tylko falę, dotknął przynęty i się nie zaczepił. Także mówię o tym dlatego, że poprzednim razem mówiłem, że warto chodzić nad rzeką, nawet jeśli nic nie złowimy, to możemy coś fajnego zaobserwować, co nas zainspiruje do zmiany techniki, do zmiany strategii łowienia. No to taka drobna dygresja. Także wracając do tego pana pytania, zdecydowanie trzeba się skupić na tym odcinku, który jest głębszy, z-, ze zwałkami, bo tam na bank są duże pstrągi. Życzę sukcesów, czekam na, na wieści, jak tam się udało. A drugie pytanie pana jest takie. Zaobserwowałem na tej samej rzece, że na pewnym odcinku w określonym czasie, to jest trzynasta czterdzieści pięć, piętnasta, miałem kontakt z około dziesięcioma różnymi pstrągami. Były to wyjścia, ataki, spady, ucieczki. Dwa udało mi się doprowadzić do podbieraka, gdy nagle, czyli około piętnastej, pomimo pięknych miejsc, starając się bardzo cicho podejść, zaznaczę, że łowię idąc w górę rzeki i ściągam z prądem, nie mam do wieczora ani jednego kontaktu, ani wzrokowego, ani żadnej ucieczki. Czy jeżeli widzimy spłoszone ryby, to znaczy, że one były poza domem na żerowaniu, a jeżeli są w domu, to i nie żerują, to czy jeżeli się spłoszą, to ratują się ucieczką, czy zaszywają się jeszcze głębiej w swoim domu? No tak, tutaj są dwa jakby zagadnienia do, do omówienia. Po pierwsze, ten czas żerowania, który był taki krótki, takie okno, feeding window, tak jak mówią Amerykanie, jest takie małe, czasami jest większe i obejmuje cały dzień, a czasami rzeczywiście jest bardzo małe, bardzo wąskie. Na dodatek na tej samej rzece, na tej samej rzece pstrągi nie, nie mają tego samego feeding window w tym samym momencie. To jest bardzo dziwne, niewytłumaczalne dla mnie zupełnie, albo trudno sobie to tak bardzo racjonalnie na sto procent wytłumaczyć. No i to jest też jakby taka fajna część tego naszego, tej, tej zabawy, bo nigdy do końca nie znamy wszystkich odpowiedzi. Na jednej, na jednej części rzeki dwie trzy godziny po prostu jest szaleństwo, w każdym miejscu wychodzi pstrąg. W drugiej części rzeki koledzy są, dobrzy wędkarze, Widzą jedną rybę lub w ogóle nic. Dlaczego? Nie wiem. Być może w tym miejscu coś się działo, na przykład akurat była rójka owadów. No ale odcinek jest bardzo podobny, więc ta sama rójka powinna być też trzy cztery kilometry niżej. No ale tutaj, tak jak pan pisze, trzynasta czterdzieści pięć, piętnasta, piękne wyjścia ryb. Potem kończy się nagle. Przeżyłem to wiele razy. Wielokrotnie były takie sytuacje, że stawałem nad rzeką, pierwsze rzuty, siedzi duża ryba, no super, będzie dzień pstrąga. Nic z tego, cały dzień później bez brania albo jakieś anemiczne wyjścia. Albo odwrotnie. W zeszłym sezonie miałem tak, jeden dzień taki był dość ciekawy, osiem godzin właściwie, czy siedem godzin nad rzeką, jakieś dwa mizerne wyjścia niedużych ryb i potem gdzieś koło osiemnastej się zaczęło i osiemnastej pięćdziesiąt się skończyło. Mówię, trzy ryby, czterdzieści pięć, sześćdziesiąt trzy i sześćdziesiąt cztery. I to jest, to jest taka, taka nagroda za, za wytrwałość oczywiście, ale też kolejne potwierdzenie tej, tej teorii, że no, no trzeba kombinować do końca i zmieniać przynęty, zmieniać trochę technikę, podchodzić do sprawy serio i wtedy ryby będą też podchodziły do nas serio. E, Okej, to tyle z tego o tym pytaniu. Teraz drugie pytanie od kolegi Grzegorza. Życzę siedemdziesiąt taka, dziękuję bardzo. Od trzydziestego pierwszego marca do trzeciego kwietnia bieżącego roku łowiłem na, rzek-, na rzekach Roztocza. Niestety tylko takie dwadzieścia pięć trzydzieści centymetrów się trafiały, ale coś tam się działo. trzydziestego pierwszego i pierwszego spadł deszcz, drugiego i trzeciego śnieg, który szybko się rozpuszczał. drugiego kwietnia bardzo szybko podniósł się stan wody w Wieprzu, trzydzieści czterdzieści centymetrów. trzeciego kwietnia tego dnia były zawody pstrąg Roztocza. Woda opadła około dziesięć centymetrów, temperatura minus jeden do trzech stopni Celsjusza. Ja walczyłem na Tanwi bez sukcesu, ale zwycięzcy zawodów na Wieprzu złowili pięćdziesiąt, czterdzieści, pięćdziesiąt ryb czterdzieści plus, jeśli dobrze zrozumiałem, co pan tutaj napisał. Nie wiem, na co i jak postępowali, by wygrać. Właśnie to jest pytanie. Jak i na jaką przynętę wędkowałby pan w opisanych warunkach? Panie Grzegorzu, <clears throat> tu też jest kilka zagadnień w tym, co pan napisał. Po pierwsze, z tego co pamiętam, dawno temu byłem na Roztoczu, ale wydaje mi się, że, że, ma, że tak jest. Mianowicie Tanew jest mniejszy od Wieprza, dlatego ona jest trochę bardziej, bardziej wrażliwa na takie zmiany temperatury, poziomu wody. No i to jakby szybciej ryby na, na, te, na te czynniki trochę szybciej reagują. No jak jeśli spada śnieg i w nocy jest mróz, Ta woda, która spływa z, z pośniegowa, ma zero stopni, więc potrafi bardzo szybko schłodzić wodę w rzece. No to pstrągi generalnie na spadek temperatury reagują bardzo źle, to znaczy przestają żerować. Na podwyższenie poziomu wody reagują dobrze, dlatego że wtedy jest więcej pokarmu w rzece. Więc to są taka kombinacja trochę dziwna tych czynników, dobrych i złych, z którymi ciągle mamy na, na pstrągach do czynienia. I rzadko jest ta kumulacja dobrych czynników. Przeważnie jest taki balans, trochę na plus, trochę na minus, więc jakby to trzeba zawsze dobrze analizować i obserwować, co się dzieje dookoła. No ale skąd, skąd się bierze taka wielka różnica w efektywności połowu pana Natanwi i tych zawodników zawodów pstrąg Roztocza na Wieprzu? No po pierwsze, tak jak mówię, to jest kwestia dwóch różnie, różnych rzek. Gdybyście łowili na tych samych rzekach, to można by było te wasze wyniki porównywać. A po drugie, przypuszczam, że no, pan jeszcze, jeszcze musi się trochę nauczyć łowienia pstrągów. Zawodnicy, jak sądzę, to stare wygi pstrągarskie i tam no, trochę lepiej może sobie radzą nad rzeką. Nie ma co się załamywać i, i trzeba po prostu dalej często być nad wodą. Może podpatrywać tych dobrych, tych dobrych zawodników, tych, którzy tam wygrali, podpytać ich i po prostu zbierać informacje i uczyć się. No kiedyś było dużo, dużo trudniej. Nie było internetu, nie było publikacji, było bardzo niewiele, właściwie tylko wiadomości wędkarskie. No i, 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 a koledzy, którzy byli dobrymi pstrągarzami, nie tak łatwo zdradzali swoje tajemnice. Teraz jest dużo prościej, choć z drugiej strony taki nawał informacji w internecie, często słabych, to znaczy mało wartościowych, przekazywanych z ust do ust, tak jak na zasadzie tego głuchego telefonu, ktoś tam coś zapomniał, coś usłyszał i opowiada bzdury, ale jeśli ktoś ma głowę na karku, potrafi z tego wyciągnąć fajne wnioski, które, które mu później pomogą bardzo szybko, o wiele szybciej, niż by to robił samemu, wejść na wyższy poziom. Także życzę wytrwałości i myślę, że jeśli zadaje Pan takie pytania, znaczy Pan jest myślącym wędkarzem i prędzej czy później zacznie Pan łowić co najmniej tak jak ci zawodnicy, na, którzy łowili tak skutecznie na pstrągu Roztocza. Życzę powodzenia, proszę dać znać, jak tam, jak idą postępy. No i jeszcze tutaj jest takie pytanie, jak i na jaką przynętę wędkowałby Pan w opisanych warunkach? No, wędkowałbym tak, żeby było skutecznie, czyli trudno mi powiedzieć na odległość, jakbym wędkował, musiałbym zobaczyć rzekę w danym dniu.
Zobaczyć, jaki jest charakter tej rzeki, nie tylko poziom wody i kolor wody i tak dalej, jak on się zmieni w ciągu ostatnich dni. Natomiast też jakie są, jakie są miejscówki, no więc ciężko to powiedzieć, czy bym szedł w dół, czy w górę. Raczej bym szedł w dół. Raczej bym łowił, starał się łowić w poprzek nurtu, ponieważ przy, szczególnie w momencie, kiedy jest przybór wody, to pstrągi wychodzą z domu i stają często bardzo daleko od kryjówki swojej. Daleko, bardzo daleko, to jest kwestia, pojęcie względne, no czasami to jest pięć metrów, czasami dwadzieścia pięć metrów, albo więcej nawet, bo wychodzą z jakiegoś powodu, stają dość daleko, ponieważ w tym miejscu, choć czasami tego z brzegu nie widać, w tym miejscu akurat najbardziej efektywnie można z punktu widzenia pstrąga polować na to wszystko, co tam się pojawia w wodzie. Więc łatwiej jest takie miejsce namierzyć, obławiając wachlarzem, schodząc w dół, długie rzuty i łowić w poprzek, w poprzek nurtu, tak jak to mówiłem wielokrotnie. A jaką przynętę? No, kolejny raz pytanie o przynętę. Przynęty nie łowią tylko wędkarz. Pamiętajcie o tym, zawsze to będę powtarzał. Przynęta musi być taka, która jest skuteczna w danym momencie. Raczej, znając siebie, idąc w dół, łowiłbym na woblera, łowiłbym na minoła szóstkę e, tonącą. Być może, że zmieniałbym na butchera, być może, że zbierałbym, zmieniałbym na bullheada z długim sterem, żeby wjechać trochę głębiej, jeśli by był głębszy odcinek. No, można oczywiście w takim miejscu stosować też gumy, które niezbyt szeroko pracują, idąc w dół oczywiście. Ale to są tylko takie jakby moje przypuszczenia, bo musiałbym stanąć nad rzeką, żeby to na pewno stwierdzić i dopasować jakby swoją taktykę do tego, do tego danego dnia. Mam nadzieję, że pomogłem trochę. Życzę, życzę panu powodzenia. Proszę dać znać, jak idzie nauk-, idą nauki pstrągowania. Życzę naprawdę dużej ryby. I kolejne pytanie z wędkarskiego pudełka. Panie Piotrze, proszę powiedzieć, jak dostosuje Pan swoją taktykę podejścia do pstrągów w warunkach dwóch skrajnie różnych sytuacji: sporego przyboru i zmętnienia wody oraz niżówki z czystą i częstokroć mocno prześwietloną wodą. W tym roku zamierzam więcej uwagi poświęcić momentom, gdy woda rośnie, a zwłaszcza gdy opada po przyborze. Obserwuję wtedy zwiększoną aktywność pstrągów. Pozdrawiam serdecznie. Tutaj akurat odpowiedź jest dość, dość prosta. Oczywiście dobrze pan, dobrze pan zauważył, w momencie przyboru pstrągi są bardziej aktywne, bo pojawia się dużo więcej pokarmu w wodzie. Wychodzą, tak jak powiedziałem wcześniej, z domów daleko i są mniej ostrożne z dwóch powodów. Po pierwsze, jest wyższa woda, czyli czują się bardziej bezpieczne. Przeważnie jest trochę bardziej mętna woda, czyli uważają, że są mniej widoczne, co jest prawdą. I po trzecie, oczywiście jest dużo pokarmu, więc trochę są w amoku takim żerowania.
Yy, I wtedy trzeba łowić na całej szerokości rzeki, nie skupiać się na samym, samych miejscówkach, samych podmyciach i dołach, samym środku, samym środku dołu, ponieważ zwykle tam ich już nie ma, ponieważ wyszły z domu i żerują dużo wyżej. I często właśnie, mimo że pstrągi żerują, pstrągi, pstrągarze sobie nie radzą w takim momencie, bo łowią tak jak, jak przy normalnych warunkach, w normalnym stanie wody, czyli zbliżają się do miejsca po to, żeby oddać, nie wiem, powiedzmy, że to jest drzewo zwalone, po to, żeby oddać rzut i wprowadzić przynętę pod to drzewo, co jest właściwym podejściem, ale w specyficznych okolicznościach, czyli jeśli jest stabilny poziom wody, jest woda prześwietlona, pstrąg yy, powiedzmy nie żeruje bardzo intensywnie, tylko siedzi w okolicach domu lub też wychodzi dwa trzy metry przed to drzewo zwalone i chowa się do domu. Więc te, ten obszar bezpośrednio przed tym drzewem trzeba, trzeba obłowić. Jeśli natomiast jest, jest przybór spowodowany opadami, no to pstrąg z tego dołku potrafi wyjść pięć metrów w górę. No nie stanie na najpłytszym, raczej, raczej nie stanie na najpłytszym miejscu, tylko na takim głębszym, na środku rzeki. Trzeba wypatrzeć takie miejsce, gdzie jest najwięcej, potencjalnie najwięcej, największa struga wody, tak? Ponieważ ta struga wody będzie niosła najwięcej pokarmu. Tam właśnie będzie pstrąg. I jest to często dużo, dużo wyżej, niż by nam się wydawało pozornie powyżej tego stanowiska, gdzie on pewno mieszka. No to taki zupełnie podręcznikowy jakby scenariusz przedstawiłem, ale chciałem Wam powiedzieć tylko jakby o, o, z grubsza o zasadach, jakie należy wziąć pod uwagę. No jeśli łowimy w prześwietlonej wodzie, trzeba zupełnie inaczej podchodzić. Ja bym szedł raczej w górę po to, żeby zmniejszyć szansę pstrągowi nasz zarejestrowania nas, że jesteśmy tam na brzegu, że czai się złe i zaraz będzie, będą zęby bolały. Trzeba, ja bym podchodził idąc w górę, zwrócił uwagę na bardzo precyzyjne rzuty, oczywiście cicho, to już mówiłem, na palcach. Podchodzimy po to, żeby zaprezentować mega precyzyjnie niewielką przynętę. Im bardziej czysta woda, tym ja zmniejszam wielkość przynęty. I też, no oczywiście trzeba sprzęt do tego dopasować. Więc chociaż ja łowię tym podobnym sprzętem, idąc w dół czy w górę, czy jest przybór, czy nie, to jakby sprzęt, tak jak mówiłem, i przynęty nie łowią, wędkarz musi zdecydować. Natomiast ja, ja nie zmieniam wędki w zależności od tego, czy woda jest wysoka, czy niska. Łowię na jedną wędkę dwa czterdzieści, ten sam kołowrotek, ten sam kołowrotek, plecionka zero dziesięć, przyponik. Jeśli jest przybór, no to możemy sobie darować ten, ten przypon i zwłaszcza kiedy idziemy w dół i łowimy w poprzek, no to ryby widzą przynętę, dalej jest, jest linka czy tam plecionka, <clears throat> więc tutaj raczej nie ma takiej konieczności. Jeśli jest przybór, ja bym zdecydowanie odradzał nawet stosowanie przyponu, bo pamiętajcie, że każdy węzeł, a mamy ich dwa w tym momencie, zamiast jeden, który łączy plecionkę z zagrawką czy z przynętą, to mamy jeszcze dwa, bo jest taki, który łączy plecionkę z żyłką i żyłkę z przynętą, więc jakby do, dodajemy sobie dwa powody, żeby coś się spieprzyło. Nie? Więc tutaj jeśli możemy łowić na samą plecionkę, łówmy na plecionkę. I właśnie przybór jest takim momentem, bez przyponu. Natomiast jeśli idziemy w górę, czysta woda, e, prześwietlona, trzeba bardzo zwrócić uwagę na wszystkie detale. E, to znaczy przypon dobrze przywiązany do plecionki, węzłów jest wiele, na pewno je znacie. Długość przyponu, no nie metr, jak niektórzy tam widziałem proponują, bo to bardzo utrudnia rzuty, zwłaszcza małymi przynętami. Ja ustawiam taki, taką długość przyponu, żeby nie przeszkadzała za bardzo przy rzutach. Mianowicie on powinien w momencie, kiedy już nabieramy żyłkę na palec, czy linkę na palec, ten przypon powinien, węzeł powinien być poniżej przelotki szczytowej. Tak? Bo jeśli on przelatuje przez przelotkę, mimo że jest malutki, to, to blokuje w pewnym momencie, utrudnia nam rzucanie, tak? Zwłaszcza jeśli chcemy trafić no, w, w taki obszar jak, jak szklanka, a to jest zwykle wskazane. Ten drobny opór przy przechodzeniu węzła przez przelotkę szczytową powoduje duże zakłócenia w locie, w precyzji rzutu, więc ustawiam tak, żeby się wygodnie rzucało. To zwykle jest pół metra, czterdzieści centymetrów, sześćdziesiąt centymetrów przyponu z żyłki lub z fluorokarbonu i wtedy jest, jest, jestem w stanie rzucić precyzyjnie. Ma, zwłaszcza małą przynętą, bo jeśli łowimy na duże woblery, oczywiście to można sobie pozwolić na dłuższy przypon. Przelatuje ten węzeł, wtedy jest większa energia w przynęcie, więc przelatuje bez problemu przez, przez przelotki. I jakie przynęty w takiej sytuacji? Malutkie jigi, malutkie gumki, małe woblery, ale już takie najmniejsze, raczej tonące do twitchowania. Jeśli łowimy na bardzo małe przynęty, takie mikro jigi lub też małe, malutkie gumki, to ta agrafka, która często ma te cztery milimetry przecież, to jest dodatkowa jakby część tego obiektu. Pstrąg to zauważy. Ten obiekt, oczywiście pstrąg nie, nie stwierdzi, że agrafka jest B, tylko po prostu cały obiekt będzie za duży. Także jeśli, jeśli można zrezygnować z agrafki, to zrezygnujcie. Oczywiście nie przy woblerach, bo przy woblerach agrafka jest niezbędna. No to by było na dzisiaj tyle. Przy okazji chciałem Wam życzyć wesołych świąt, fajnych spotkań w gronie rodziny, no i oczywiście sukcesów, bo teraz jest bardzo fajny czas na pstrągi, więc warto być nad rzeką jak najczęściej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.